Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj w nowej kuchni, o pokazanie której prosiliście. Pokazuję ją fragmentarycznie wkrótce, pokażę ją w całości, dlatego że celem dzisiejszego filmiku są szybkie w przygotowaniu placuszki otrębowe z borówką. Właśnie wróciłam z pracy, jestem bardzo głodna, zatem musi być szybko i prosto. Będzie także smacznie i mam nadzieję, że te placuszki Wam się spodobają. Jeśli tak, to po przepis i składniki zapraszam jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz pokażę, jak je przyrządzam. Zapraszam. Do miski dodaję otręby owsiane, 6 łyżek. Jeśli chodzi o zamiennik, to myślę, że można je zastąpić płatkami owsianymi. Następnie otręby pszenne, 4 łyżki. Solidna szczypta soli. Niepełna łyżeczka proszku do pieczenia. Gdybym robiła te placuszki w wersji na słodko, to dodałabym teraz odrobinę miodu lub cukru, zwykłego lub trzcinowego. Ja robię je, no powiedzmy, w wersji wytrawnej, więc cukier pomijam i wystarcza mi sama słodycz owoców. Wbijam jedno całe jajko. Dodaję 2-3 łyżki kefiru, może to być także jogurt naturalny. Ilość tego kefiru lub jogurtu zależy od tego, jak duże jest jajko. Chodzi mi o uzyskanie odpowiedniej konsystencji ciasta. W moim przypadku to było jakieś 7-8 łyżek kefiru i konsystencja ciasta już mi odpowiada. Jest taka lekko płynna, <laughs> ale jeszcze gęsta. I na koniec dodaję dwie garście borówki, owoce w całości. One już są oczywiście umyte. No i ciasto w zasadzie gotowe. Odstawiam je teraz na bok, żeby otręby nieco spęczniały, a sama przygotuję ostatni składnik, może nieco zaskakujący, ale bardzo tu pasuje. Będzie to plasterek cebuli pokrojonej w bardzo drobną kostkę. Gotowe i czas rozgrzewać patelnię. I kiedy patelnia jest gorąca, ale uwaga, nie nagrzewam jej za bardzo, dlatego że placki mogłyby się spalić, wykładam niewielkie porcje ciasta, formuję placuszki i smażę, a właściwie opiekam, bo ja beztłuszczowo, przez kilka minut z każdej strony, aż będą z wierzchu ładnie zrumienione, a w środku upieczone.
I kiedy placuszki już się zrumieniły, w moim przypadku 3 minuty z każdej strony, ale często je obracałam tak, żeby się nie miały szansy przypalić. Pachną przepięknie i są gotowe. Wyłączam teraz grzanie, przekładam je na metalową kratkę ruszt do lekkiego odparowania i przestygnięcia, po czym podaję. I gotowe. Jeszcze lekko ciepłe, przepięknie pachnące i apetycznie zrumienione placuszki otrębowe z borówką już na talerzu. Są naprawdę proste i szybkie w przygotowaniu, jak widzieliście, ale także bardzo smaczne i jest to fajny pomysł na podwieczorek czy kolację, ale także na przekąskę na wynos. Mam nadzieję, że Wam posmakują i że zechcecie je zrobić. Ja gorąco zachęcam. Tym bardziej, że są dość uniwersalne, bowiem można je przyrządzić zarówno na słodko i na przykład polać cukrem pudrem, jak i w wersji takiej lekko wytrawnej, czyli w prezentowanej dzisiaj. No ale koniec gadania i koniec filmiku, placuszki wędrują na stół, a ja na koniec jak zawsze życzę smacznego i raz jeszcze zachęcam do ich przygotowania. Smacznego!